W dzisiejszym odcinku Kuchni Beefmastera przygotuję bardzo prostą potrawę tradycyjną. Będzie to klarowny bulion wołowy. Jest to potrawa prosta, jednak wymagająca troszeczkę cierpliwości, ponieważ czas gotowania to jest około 1,5 godziny. Ja z reguły zalecam troszeczkę dłuższy czas gotowania, 2 godziny, a nawet 2,5 godziny. Bulion wołowy przygotuję ze szpondru wołowego. Dodatkowo będę potrzebował świeży tymianek, natkę pietruszki, kapustę pekińską, korzeń selera, białą część pora i marchewkę. Będę również potrzebował przyprawy. Jeden listek laurowy, dosłownie 2 ziela angielskie, 3 ziarenka pieprzu czarnego i oczywiście sól. Tak jak wcześniej wspomniałem, jest to prosta potrawa, jednak wymaga troszeczkę cierpliwości. Przygotowanie bulionu wymaga kilku podstawowych, bardzo ważnych czynności. Pierwszą z nich jest oczywiście dokładne opłukanie mięsa wołowego. W tym przypadku jest to szponder. A więc zaczniemy od otwarcia opakowania. Szponder opłukamy zimną wodą. Szponder jest opłukany i kolejną ważną czynnością jest zalanie go zimną wodą. Najlepiej, żeby to była woda mineralna, niegazowana. Natomiast nie polecam wody prosto z kranu, ponieważ zawiera dużą ilość chloru, co pogarsza smak bulionu. Przekładam szponder do rondla. Co jest istotne, garnek do gotowania bulionu nie powinien być szeroki i płytki. Powinien być węższy i wysoki. W ten sposób samo odparowanie płynu z bulionu odbywa się dużo wolniej i możemy wyciągnąć więcej esencji ze smaku wołowiny. Zalewamy czystą, zimną wodą i wstawiamy do gotowania na gaz. Kolejną istotną informacją jest to, aby nie wrzucać warzyw razem z mięsem do gotowania. Mięso gotujemy około pół godziny, 40 minut, aby oddało część swojego smaku i dopiero po 40 minutach dodajemy warzywa. Warzywa też nie rozdrabniamy zbyt drobno, żeby w taki sam sposób oddawały stopniowo swój smak i aromat. Staramy się kroić warzywa w części 2-3 cm, co pozwoli uzyskać efekt smaku świeżego warzywa do końca gotowania bulionu. W tej chwili pokroję warzywa, tak jak powiedziałem, 2-3 cm kawałki. Biała część pora tylko dlatego, że jest łagodniejsza w smaku, nie jest tak intensywna. Marchewkę, korzeń selera, liść kapusty pekińskiej wrzucam w całości, natkę pietruszki i świeży tymianek zwiążę bawełnianą nitką, co jest praktycznym ułatwieniem przy wyciąganiu ziół, przy odcedzaniu. Warzywa gotujemy również w odpowiedniej kolejności. Zaczynamy od warzyw twardych, w tym przypadku zaczniemy od selera, marchewki i pora. Następnie będzie to kapusta pekińska i na końcu dodam świeże zioła. Pamiętajmy, aby dokładnie odszumować wywar przed dodaniem warzyw.
Jest to istotne, ponieważ wpływa na smak, a przede wszystkim na klarowność bulionu. 10 minut upłynęło, dodaję kapustę pekińską. Po kolejnych 10 minutach dodam natkę pietruszki i świeży tymianek. Świeże zioła dodałem jako ostatni element, ponieważ długie gotowanie niekorzystnie wpływa na ich smak i kolor. Po 5 minutach przecedzę bulion i zbiorę nadmiar tłuszczu, około 50%. Stąd wynika różnica w nazwie rosół a bulion. Bulion to jest dokładnie taki sam wywar, taka sama podstawa jak rosół, natomiast jest o 50% mniejsza ilość tłuszczu. 5 minut minęło, przecedzam bulion. Pomogę sobie szczypcami, by się nie ochlapać. Bulion mam przecedzony. Warzywa i mięso z gotowania bulionu zachowam jako dodatek. Przy pomocy małej chochelki zbieram 50% tłuszczu z powierzchni wywaru. Następnie, tak jak wspomniałem, wykorzystam warzywa jako dodatek do bulionu, jak również kawałek szpontu. Ułożenie dodatków zależy tylko i wyłącznie od własnej inwencji twórczej. Warzywa układam w głębokim talerzu. Staram się to robić szybko i sprawnie, aby bulion nie ostygł. Jeszcze odrobina natki pietruszki i kapusty pekińskiej. Zalewamy warzywa i mięso gorącym, aromatycznym bulionem wołowym. Doprawiam na koniec solą. To jest moja wersja rosołu, a właściwie bulionu wołowego.